A jak się będzie stawiał, to się go rozpruje. Po kawałeczku. Dowiem się, jak działa. Stone, dzwoń do złudzeń optycznych.
Słucham?
Zamów mi nowe. Wiedzą, jakie chcę. O, i zabierz kolec.
Oczywiście. Dobra, mały. Natychmiast mów, o co chodzi. Kim jesteś? Czym jesteś?
No przecież jeżem chyba widać, co nie? I mam strasznie przechlapane.
Ty masz przechlapane? A kto przed chwilą przywalił temu rządowemu szajbusowi?
To jest żaden problem, ja straciłem pierścienie.
Co? Jakie znowu pierścienie?
Okej, dzięki nim rozwinięte cywilizacje podróżują między światami, a moje są teraz na czubku spiczastego budynku, który widziałem na twojej obcisłej koszulce.
Ej.
Więc zawieź mnie proszę do San Francisco, żebym odzyskał swoje pierścienie i przeniósł się na planetę grzybów.
Planetę grzybów?
Tak!
Jasne. Dobra, mały, spadaj stąd.
Że co, proszę?
Słuchaj, ja teraz naprawdę nie mogę wplątać się w żadną grubszą aferę, kumasz? Miałem cię uratować i to zrobiłem. Teraz idź szukać pierścieni i świata grzybów. Mam nadzieję, że się obudzę w szpitalu, a mój lekarz powie, że kolonoskopia zakończyła się pomyślnie. Dobra? Więc papa.
Jasne. Papa.
Papa. Czemu nie idziesz?
Nie wiem, gdzie jest San Francisco.
Na zachód.
Zachód?
Prosto, na bank trafisz.
Fajnie, spoko. To już na totalnym luzie się żegnam. Więc, jak już wpadłem w ciemne i lodowate wody Pacyfiku, zrozumiałem kilka spraw. A. Nie mam pojęcia, gdzie idę. B. Słona woda szczypie. C. Już dawno nie powinno mnie być na tej planecie, ale jestem. Dlaczego? No bo mnie uśpiłeś.
No wiem.
Uśpiłeś!
Dobra, już raz mówiłeś, nie musisz wyolbrzymiać ludzie.
Przemokłem, jest mi zimno, mam rybę na głowie i jak widać na załączonym obrazku, sam nie dam sobie rady.
No dobra, wsiadaj.
Serio? I mi pomożesz?
Chyba ta cała sytuacja to też trochę moja wina.
Nie trochę, tylko całkowicie. Całkowicie twoja wina.
Tak, i jest całkowicie moja. Wsiadasz?
Tak. Jazda! Juhu!
Co ja wyprawiam? Mam na imię Tom.
A ja Sonic.
Sonic. Sonic.
Rozumiem, że szpiegowałeś nas od lat.
Nie nazwałbym tego szpiegostwem. Spędzaliśmy razem czas, tylko nikt mnie nie zapraszał i nie wiedział, że jestem obok.
Nie wierzę, że Karl Korba cały czas miał rację.
Tak, powinniście go nazywać Karl Superbystrzak. O ja cię, zatrzymaj się natychmiast!
Aha. Co, co, co?
Największa na świecie kula z gumek recepturek! Chodźmy zobaczyć!
Nie, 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 to nie jest wesoła rodzinna wycieczka. Kumasz, goście z rządu chcą ci zrobić sekcję, a mnie zamknąć. Nie ma żartów.
E, fakt. Straszne nudy, ale sklepik spoko. Masz podkładkę pod mysz. A daleko jeszcze?
Będziemy, jak dojedziemy. Dobra, zobaczę co u Wade'a i sprawdzę, czy coś wie.
Zobaczysz go w tej szklanej puszce? Co to jest, jakiś teleporter?
Telefon. Głównie dla dealerów i uciekinierów, no, czyli nas. Siedź w aucie i się nie wychylaj.
Ugh. Weź. O, dobra, dobra. To jest najlepsza miejscówka na ziemi, ale musisz siedzieć w aucie. Trzymaj się, trzymaj się. Hmm.
Halo? Posterunek w Green Hills.
Cześć, to ja.
Hej, cieszę się, że dzwonisz. E, wiesz, byli tu jacyś goście i pytali o ciebie. E, tacy straszni. <laughs> Trochę przypominali mi facetów w czerni, ale nie aż tak fajni i nie tak sympatyczni jak Will Smith.
A o co pytali?
Em, na przykład o ten terroryzm. <laughs> Powiedziałem im, że czasem jeździmy zimą na ryby i nie wiesz, jak się robi bomby. Że jak jest zimno, nawet przynęty nie założysz.
A, dobra, Wade, posłuchaj, to bardzo ważne. Nie mów im, że ze mną rozmawiałeś, okej?
Myślę, że oni już wiedzą.
Panie Wachowski!
Ach. Tom,
Chcę ci powiedzieć, że ostatnią osobą, jaka śmiała uderzyć mnie w twarz, był łobuz w szkole. W bufecie.